Pokazać Wam co i jak. Teraz jest nagrywanie na obu, obu, obudw, obydwu, obydwóch smartfonów. Tu jest na H T C U jedenaście, a tutaj jest Redmi Go. Zmienię oświetlenie to, które jest. O. I teraz, teraz mnie widzicie na podglądzie jednym i drugim. Postara-, postaram się oba filmiki dzisiaj umieścić. Jak jeden, tak i drugi. I teraz od nowa, w sensie takim, techniczna próba mikrofonu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. A teraz wyłączam oświetlenie kuchni, załączam poziomy oświetlenia lampy L E D zestawu do vlogowania. Pierwszy poziom, drugi poziom, trzeci poziom. I żeby to było widać, to może będzie tak. Wyłączamy pierwszy poziom, drugi poziom, trzeci poziom. Żeby było widać jeszcze bardziej, to może w tym sensie. O. Jak widzicie, tam na lodówce jest odbity światło. Wyłączamy pierwszy poziom. Jeszcze zmienię może ustawienie statywu. O, bardziej żeby był pionowy. To jest pierwszy poziom. Pionowy statyw, ale poziom ustawienie smartfona. Drugi to był, a teraz jest trzeci. Także oświetlenie jest fenomenalne. Teraz na zakończenie tego wideo przestawię na, na poziome ustawienie, żeby było widać. I tak jak mówię, spróbuję puścić oba filmiki nagrane na jednym i na drugim, jak